Witajcie. Nie można dyskutować o normach określonych w prawie do ochrony danych osobowych bez znajomości choćby podstawowych znaczeń pojęć określonych w RODO czy w ustawie o ochronie danych osobowych. Nie chodzi bynajmniej o uczenie się ich na pamięć, ale diabeł w tym przypadku tkwi w szczegółach, jak to w sumie często w prawie bywa. Najważniejsze definicje zawarte są w artykule czwartym RODO. Myślę, że w tym miejscu musicie uzbroić się w cierpliwość, wytężyć uwagę i postarać się zapamiętać najważniejsze z nich. Pierwsze. Dane osobowe. Dane osobowe oznaczają wszelkie informacje o zidentyfikowanej lub możliwej do zidentyfikowania osobie fizycznej, nazywanej dalej osobie, której dane dotyczą. Możliwa do zidentyfikowania osoba fizyczna to osoba, którą można bezpośrednio lub pośrednio zidentyfikować, w szczególności na podstawie identyfikatora takiego jak imię i nazwisko, numer identyfikacyjny, dane o lokalizacji, identyfikator internetowy lub jeden bądź kilka innych szczególnych czynników określających fizyczną, fizjologiczną, genetyczną, psychiczną, ekonomiczną, kulturową lub społeczną tożsamość osoby fizycznej. Także widzicie, że samo już imię, nazwisko jest daną osobową i w tym rozumieniu musimy zawsze pamiętać, że dane osobowe to samo imię, nazwisko. Nic więcej nam nie trzeba. Oczywiście mogą być to dodatkowe dane identyfikujące tą tożsamość osoby fizycznej. Może to być sam identyfikator internetowy, czyli adres mailowy, identyfikator w mediach społecznościowych. Dlatego też te dane osobowe nie są jednoznacznie wymienione w żadnym akcie prawa. Warto pamiętać jednak, że już samo imię, nazwisko to dane osobowe. Żeby nie było za łatwo, dane osobowe możemy również podzielić ze względu na ich rodzaj na dane genetyczne. Oznaczają dane osobowe dotyczące odziedziczonych lub nabytych cech genetycznych osoby fizycznej, które ujawniają niepowtarzalne informacje o fizjologii lub zdrowiu tej osoby i które wynikają w szczególności z analizy próbki biologicznej pochodzącej od tej osoby. Dane biometryczne oznaczają dane osobowe, które wynikają ze specjalnego przetwarzania technicznego dotyczą cech fizycznych, fizjologicznych lub behawioralnych osoby fizycznej oraz umożliwiają lub potwierdzają jednoznaczną identyfikację tej osoby, takie jak wizerunek twarzy lub dane daktyloskopijne.
Dane dotyczące zdrowia oznaczają dane osobowe o zdrowiu fizycznym lub psychicznym osoby fizycznej, w tym o korzystaniu z usług opieki zdrowotnej, czyli dane ujawniające informacje o stanie jej zdrowia. W artykule czwartym nie zostały również wymienione dane osobowe dotyczące wyroków skazujących i czynów zabronionych, ale akurat one zostały zdefiniowane w artykule dziesiątym RODO. Kolejna ważna definicja – przetwarzanie. Przetwarzanie oznacza operację lub zestaw operacji wykonywanych na danych osobowych lub zestawach danych osobowych w sposób zautomatyzowany lub niezautomatyzowany. Tymi operacjami może być zbieranie, utrwalanie, organizowanie, porządkowanie, przechowywanie, adaptowanie lub modyfikowanie, pobieranie, przeglądanie, wykorzystywanie, ujawnianie poprzez przesłanie, rozpowszechnianie lub innego rodzaju udostępnianie, dopasowywanie lub łączenie, ograniczanie, usuwanie lub niszczenie. Definicja samego przetwarzania jest bardzo prosta. W zasadzie wszystko, co możemy zrobić z danymi osobowymi, począwszy od możliwości zapoznania się z nimi, skończywszy na zniszczeniu ich na przykład w niszczarce, będzie oznaczało przetwarzanie danych osobowych. Kolejna definicja. Zbiór danych osobowych. Oznacza uporządkowany zestaw danych osobowych dostępnych według określonych kryteriów, niezależnie od tego, czy zestaw ten jest scentralizowany, zdecentralizowany czy rozproszony funkcjonalnie lub geograficznie. Zbiór danych osobowych pojawił się już w tysiąc dziewięćdziesiątym siódmym roku w ustawie o ochronie danych osobowych i rzeczywiście pracowaliśmy przez te dziewiętnaście lat na zbiorze danych osobowych. Obecnie mówimy raczej o procesie przetwarzania, bo rzeczywiście łatwiej jest mówić o samym przetwarzaniu danych, w związku z tym i procesie, który obejmuje to przetwarzanie, aniżeli o samych zbiorach danych. Natomiast chyba dla zgodności z poprzednim stanem prawnym również w RODO zbiór danych osobowych jako definicja występuje. Teraz najciekawsza chyba, albo jedna z najciekawszych definicji, definicja administratora danych. Administrator oznacza osobę fizyczną lub prawną, organ publiczny, jednostkę lub inny podmiot, który samodzielnie lub wspólnie z innymi ustala cele i sposoby przetwarzania danych osobowych, jeżeli cele i sposoby takiego przetwarzania są określone w prawie Unii lub w prawie państwa członkowskiego. To również w prawie Unii lub w prawie państwa członkowskiego może zostać wyznaczony administrator lub mogą zostać określone konkretne kryteria jego wyznaczania. Jeżeli chodzi o samo pojęcie administratora, to rzeczywiście najłatwiej jest określić administratora na podstawie numeru REGON danego organu, przedsiębiorcy, jednostki publicznej, osoby fizycznej czy osoby prawnej. No w tym wypadku osoby, osoby prawnej będzie najłatwiej rzeczywiście wskazywać Kto tak naprawdę jest administratorem danych osobowych? Nie dyrektor, nie prezes, tylko spółka. Nie dyrektor szkoły, tylko sama szkoła. W przypadku osoby fizycznej prowadzącej działalność gospodarczą, oczywiście to ta osoba fizyczna będzie administratorem danych. Natomiast w przypadku spółki cywilnej, zarówno jak jeden i kolejni wspólnicy będą na, na tych samych zasadach administratorami danych osobowych. Kolejna definicja. Podmiot przetwarzający. Oznacza osobę fizyczną lub prawną, organ publiczny, jednostkę lub inny podmiot, który przetwarza dane osobowe w imieniu administratora. Rzeczywiście bardzo często podmiotami przetwarzającymi będą firmy zewnętrzne świadczące nam usługi outsourcingowe. Może to być oczywiście outsourcing inspektora ochrony danych, to może być zewnętrzne biuro rachunkowe, to może być zewnętrzny B H P-owiec, który szkoli naszych pracowników albo prowadzi postępowania powypadkowe. Jedna jeszcze z trudniejszych definicji – odbiorca. Odbiorca oznacza osobę fizyczną lub prawną, organ publiczny, jednostkę lub inny podmiot, któremu ujawnia się dane osobowe, niezależnie od tego, czy jest stroną trzecią. Tu bardzo ważna informacja w tej definicji. Organy publiczne, które mogą otrzymywać dane osobowe w ramach konkretnego postępowania, zgodnie z prawem Unii lub prawem państwa członkowskiego, nie są jednak uznawane za odbiorców. Przetwarzanie tych danych przez te organy publiczne musi być zgodne z przepisami o ochronie danych mającymi zastosowanie stosownie do celów przetwarzania. Bardzo często bowiem dochodzi do sytuacji, w której w klauzuli informacyjnej wpisują inspektorzy ochrony danych jako odbiorców podmioty publiczne. Podmioty publiczne właśnie ze względu na brzmienie tej definicji nie są uznawane za odbiorców. Ważna, jak nie chyba najważniejsza definicja z artykułu czwartego to zgoda. Zgoda osoby, której dane dotyczą, oznacza dobrowolne, konkretne, świadome i jednoznaczne okazanie woli, którym osoba, której dane dotyczą, w formie oświadczenia lub wyraźnego działania potwierdzającego przyzwala na przetwarzanie dotyczących jej danych osobowych. Oczywiście o tej przesłance legalności przetwarzania, czyli o zgodzie na przetwarzanie, będziemy e, mówić w jednym z kolejnych naszych spotkań. Natomiast warto zwrócić uwagę, że warunki wyrażenia zgody i tutaj te atrybuty, które tej zgody dotyczą, dobrowolność, konkretność, świadomość i jednoznaczne okazanie woli, są bardzo istotne nie tylko z punktu widzenia RODO, ale również innych przepisów prawa, czyli na przykład automatyczne zaznaczanie checkboxów jest niedozwolone, pozostawianie pustych checkboxów tak, żeby ewentualnie pracownik danej firmy potem sam sobie zaznaczył tą zgodę w naszym imieniu, jest jak najbardziej niedozwolone. O tym też musimy pamiętać.
No i najgroźniejsza z definicji, które chciałem dzisiaj wam, o, o której chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć, naruszenie ochrony danych osobowych. Naruszenie ochrony danych osobowych oznacza naruszenie bezpieczeństwa prowadzące do przypadkowego lub niezgodnego z prawem zniszczenia, utracenia, zmodyfikowania, nieuprawnionego ujawnienia lub nieuprawnionego dostępu do danych osobowych przesyłanych, przechowywanych lub w inny sposób przetwarzanych. Nie ma niestety, jak na przykład w kodeksie karnym, ewidentnie czy enumeratywnie wymienionych zachowań, które stanowiłyby naruszenie. RODO wskazuje jedynie na działania prowadzące do zniszczenia, utracenia, zmodyfikowania, nieuprawnionego ujawnienia lub nieuprawnionego dostępu do danych osobowych. Zatem sami musimy, jako administratorzy danych, czy też jako inspektorzy ochrony danych, musimy umieć zweryfikować, stwierdzić, czy takie naruszenie miało miejsce. To będzie bardzo istotne z punktu widzenia obowiązku zgłoszenia takiego naruszenia do Urzędu Ochrony Danych Osobowych oraz do poinformowania o tym naruszeniu wszystkich osób, których naruszenie dotyczyło. To oczywiście były najważniejsze definicje, które będą stale pojawiały się w naszych spotkaniach. Te niewymienione, bo oczywiście niektóre pominąłem celowo, które są jeszcze bardziej związane z takimi bardzo szczegółowymi działaniami inspektora ochrony danych albo ze współpracą pomiędzy podmiotami, współadministratorami, zostaną wymienione, omówione w odcinkach poświęconym poszczególnym zagadnieniom. Zdaję sobie również sprawę, że nie wszystkie definicje są proste i jasne. Jednak najważniejsze z punktu widzenia inspektora ochrony danych jest przekazanie choćby minimalnej wiedzy swoim koleżankom i kolegom z pracy. A wiecie dlaczego? Ponieważ ponad dziewięćdziesiąt procent naruszeń spowodowanych jest niedostateczną wiedzą osób przetwarzających dane na polecenie administratora, czyli po prostu pracowników. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejny. Wasz oddany inspektor ochrony danych.